Bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie. W imieniu IBM Polska odebrałem dwie statuetki. Jedną w kategorii infrastruktury hybrydowej, a drugą w kategorii macierzy dyskowych All Flash. Oba te wyróżnienia są dla nas szczególne, dlatego że od wielu lat pracujemy nad tym, aby nasze rozwiązania były dostępne w wielu modelach, czy to w modelu chmury publicznej, czy to w modelu chmury prywatnej, czy też w modelu hybrydowym. I podwaliną zawsze takiego modelu jest właśnie infrastruktura. Natomiast infrastruktura jest gotowa na wyzwania nowoczesnych aplikacji, aplikacji skonteneryzowanych i aplikacji gotowych na mobilność, na przenoszalność pomiędzy tymi różnymi środowiskami. Podwaliną tej infrastruktury, elementem, który przechowuje dane, są właśnie macierze. Ma szybkie macierze, macierze, które w właściwy sposób dostarczają wydajność oraz pojemność, są kluczowe. I w tym zakresie nasze rozwiązania są tymi, które są najczęściej wybierane przez klientów w Polsce. Od 3 lat średnio każdy czwarty terabajt zakupiony i dostarczony w Polsce to terabajt macierzy flash od IBM-a. Także bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie redakcji oraz czytelnikom i mam nadzieję, że zobaczymy się również za rok.